Dzień dobry, mam na imię Tamara i jestem z Kościoła Bożego w Strzelcach Opolskich. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o tym, jak znaleźliśmy się w tym kościele i co robimy w tym kościele. Zaczęło to się dwadzieścia sześć lat temu, kiedy przyjechał mój szwagier z Legnicy i mówił nam właśnie o tym zborze, do którego chodzi, że są tam ludzie, którzy szukają prawdziwego, żywego Boga, którzy czytają Biblię, którzy rozważają Biblię, przeczytane fragmenty, zmieniają się ci ludzie, doświadczają obecności Bożej. Dlatego też chcieliśmy tam sprawdzić to, czy faktycznie tak się dzieje, to co on tam mówi, chociaż jego życie też uległo zmianie. Dlatego pojechaliśmy do zboru w Legnicy. I oczywiście to wszystko, co on nam mówił, było prawdą. W tym zborze ludzie modlili się o siebie, modlili się o uzdrowienia, troszczą się o siebie, kochają się, szukają wspólnie Boga, mają ze sobą wspólne relacje. Po tym, jak żeśmy wrócili stamtąd, przypomniało się nam, że również w Strzelcach jest taki zbór czy taki dom, gdzie też właśnie ludzie spotykają się i tak samo prawdopodobnie modlą się i szukają Boga, jak ci ludzie tam w Legnicy. I zaczęliśmy poszukiwania tych ludzi. Oczywiście po niedługim czasie znaleźliśmy. Znaleźliśmy zbór w Strzelcach Opolskich. Zaczęliśmy się spotykać z tymi ludźmi. Najpierw mieliśmy grupy domowe, gdzie czytaliśmy Biblię, gdzie rozważaliśmy te pismo, gdzie również chodziliśmy na niedzielne nabożeństwa. W tym zborze wzrastamy już od dwudziestu sześciu lat. Nasze życie się zmieniło, za co dziękujemy Bogu. W tym zborze jesteśmy karmieni Słowem Bożym. Miałam w służbie, pomagałam przy dzieciach, czyli były to szkółki niedzielne. Przygotowywaliśmy się prędzej, czytając dzieciom Biblię, ucząc ich wersetów. Nawet dzieci uczyły się wersetów na pamięć. Był to dobry czas, gdyż w tym czasie również moje dzieci chodziły na szkółkę i również doświadczały relacji z Bogiem.
Również pracowałam z kobietami, czyli z siostrami w zborze, gdzie także spotykaliśmy się na spotkaniach siostrzanych, gdzie mogliśmy czytać Biblię, rozważać Biblię, ale i również rozmawiać o różnych takich doczesnych problemach. Czymkolwiek mogliśmy się wzajemnie sobą podzielić. Również tam wzrastaliśmy. Mój mąż jest pastorem w zborze w Strzelcach Opolskich. Osobiście mogę powiedzieć, że doświadczyłam obecności żywego Boga nieraz w moim życiu. Czułam, jak stoi u mojego boku. Czułam i wiedziałam, że również Bóg do mnie przemawia. Niejednokrotnie Bóg do mnie przemawiał, za co też jestem Bogu wdzięczna, że może mnie używać. Dziękuję Bogu za ten cały czas, który spędziłam w tym zborze i mam nadzieję, że jeszcze wiele lat będę mogła być w tym zborze, usługiwać sobie wzajemnie i możemy mieć wspólne, dobre relacje, za co dziękuję Bogu. Dziękuję za poświęcony mi czas i zapraszam Państwa do dalszego śledzenia naszego kanału. Do widzenia.